Czy polski showbiznes to arena, na której emocje, duma i medialne zabobony potrafią zniszczyć nawet najbardziej obiecujące kariery? Czy pożegnanie z parkietem Tańca z Gwiazdami może stać się początkiem wojny z telewizją i zerwaniem wszystkich mostów? Media huczą od plotek. Ta znana para ma zbojkotować ostatni odcinek show. Juror Tomasz Wygoda zabrał głos i postawił sprawę jasno, ale jego słowa jedynie budzą nowe wątpliwości. Ludzie przecierają oczy ze zdumienia, bo prawdziwa drama wokół Agnieszki Kaczorowskiej i Marcina Rogacewicza dopiero się zaczyna. Przygotujcie się, bo finał TzG może przejść do historii z powodu ich sensacyjnej absencji i tajemniczej klątwy, która ich dopadła. Telewizyjne programy rozrywkowe to tygiel emocji, gdzie poza czystą zabawą i tańcem generuje się równie dużo dramatów za kulisami. Czasem te emocje są szczere, a czasem stanowią część dobrze wyreżyserowanego spektaklu. Ostatnio na świeczniku znalazło się nie samo mistrzostwo taneczne, ale reakcja na porażkę, a konkretnie zaskakujące odpadnięcie Agnieszki Kaczorowskiej i Marcina Rogacewicza 17. edycji Tańca z Gwiazdami. Wielu stawiało ich w roli pewniaków do finału. Przecież Kaczorowska, jako doświadczona tancerka, i Rogacewicz, jako aktor z charyzmą, wydawali się mieć kompletny pakiet. Jednak to właśnie siódmy odcinek, 26 października, okazał się dla nich końcem przygody. I choć eliminacje są wpisane w reguły każdej rywalizacji, to reakcja pary wywołała więcej komentarzy niż ich ostatni taniec. Kiedy ogłoszono werdykt, który dla wielu był niespodzianką, a dla samych zainteresowanych szokiem, Kaczorowska i Rogacewicz opuścili studio w pośpiechu. Nie było tradycyjnego pożegnania, wywiadów ani długiego dziękowania. Po prostu zniknęli. Ten nagły odwrót od kamery natychmiast stał się gorącym tematem i zapoczątkował falę krytyki. Czy tak po prostu wygląda sportowa postawa, czy może jest to wyraz głębokiego rozczarowania, które przerosło zawodowy chłód? Szybko pojawiła się kolejna informacja, która tylko podsyciła spekulacje. Para odwołała swój udział w jednym z programów Polsatu. To był jawny afront. I od razu pojawiło się pytanie, które wisiało w powietrzu niczym bomba z opóźnionym zapłonem. Czy urażona ambicja sprawi, że Kaczorowska i Rogacewicz zbojkotują również finałowy odcinek Tańca z Gwiazdami? Tradycją jest, że na finał wracają wszystkie wypary, aby zatańczyć swoje ostatnie układy i pożegnać się z widzami. Ich absencja byłaby precedensem i wyraźnym manifestem niezadowolenia, a także, co najważniejsze, złamaniem kontraktu. Cała Polska, od fanów po media, czekała na jasną deklarację. Właśnie wtedy, gdy emocje sięgały zenitu, sprawę postanowił skomentować juror Tomasz Wygoda.
Jego słowa, choć dyplomatyczne, tylko podsyciły wątpliwości i pokazały, jak delikatna jest sytuacja. Zapytany o potencjalny bojkot finału, Wygoda nie wdawał się w ocenianie ich decyzji o szybkim opuszczeniu studia. Zamiast tego wyraził nadzieję, że para jednak pojawi się w finale. Ja nie mam takich informacji i mam nadzieję, że im się nic nie stało zdrowotnie lub że nie ma tam jakiejś katastrofy życiowej, która mogłaby taką nieobecność usprawiedliwić, powiedział w rozmowie z Super Expressem. Co to oznacza? Czy juror sugeruje, że tylko poważna choroba lub katastrofa życiowa mogłaby usprawiedliwić ich nieobecność? Czy to subtelna sugestia, że każda inna decyzja byłaby brakiem profesjonalizmu? Dalsze słowa Wygody były równie wymowne, więc jeśli nie ma takich zapowiedzi, to nie będę się na ten temat wypowiadać, bo ona była tutaj z Marcinem. Tańczyli bardzo długo i bardzo ładnie, pięknie. Mają swoich wielbicieli. Mam nadzieję, że tak jak wszyscy będą do końca, wiernie, uczciwie i sprawiedliwie. To była jawna prośba o wierność, uczciwość i sprawiedliwość, dokładnie to, czego oczekuje się od każdego uczestnika show. To wyraźny sygnał, że jury i produkcja oczekują, iż Kaczorowska i Rogacewicz dotrzymają warunków umowy, mimo urażonej dumy. Ale w całej tej edycji Tańca z Gwiazdami powtarzała się jeszcze jedna, bardziej humorystyczna, choć równie medialna teoria, która mogła mieć wpływ na losy Agnieszki i Marcina – klątwa Karolaka. Aktor Tomasz Karolak, który co tydzień polecał widzom, na którą parę głosować, miał rzekomo działać odwrotnie do zamierzonych efektów. Każda para, którą wspierał publicznie, niespodziewanie żegnała się z programem. Oczywiście, to tylko żart, rodzaj telewizyjnego zabobonu, ale media szybko podchwyciły ten wątek, nadając mu miano fatum. Karolak sam odniósł się do tego. Podszedłem do nich nawet po ich wykonie i mówię: kurczę, Marcin, ja uważam, żebyście zatańczyli pięknie i po prostu ja jestem za wami, prawda? No i niestety poprosiłem, żeby oddać na nich głosy i klątwa Karolaka. Ale to wszystko jest z serca, to nie jest z wyrachowania. Czy to wszystko to tylko gra, czy może faktycznie Karolak nieświadomie przeklął Kaczorowską i Rogacewicza, przyczyniając się do ich odpadnięcia i późniejszej dramy? To pytanie, choć absurdalne, doskonale pokazuje, jak w showbiznesie każda, nawet najbardziej absurdalna teoria, żyje własnym życiem i potrafi wpłynąć na postrzeganie wydarzeń. Cała ta historia, od zaskakującej eliminacji, przez gorzkie odejście pary, po medialne spekulacje o bojkocie finału, dyplomatyczne słowa jurora i żarty o klątwie pokazuje, jak cienka jest granica między sportową rywalizacją a emocjonalną rozgrywką.
Udział w programie tego typu jest ogromnym wysiłkiem, ale oczekuje się, że profesjonalizm zwycięży nad osobistym rozczarowaniem. Pytanie o ich powrót do finału było więc nie tylko pytaniem o taniec, ale o wizerunek i szacunek do reguł gry, w której, niestety, czasem trzeba po prostu przegrać i uścisnąć dłoń zwycięzcom. Ich dalsza decyzja miała pokazać, co jest dla nich ważniejsze: momentalna duma i urażona ambicja, czy szersza, zawodowa perspektywa i dotrzymanie warunków kontraktu. Czy Kaczorowska i Rogacewicz zaryzykują wszystko, by pokazać swoją urażoną dumę? Czy klątwa Karolaka będzie miała swój finał w bojkocie show? Ta drama trzyma w napięciu do samego końca, a my z niecierpliwością czekamy na rozwój wydarzeń.